Siemaneczko, z tej strony Macias. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem. Subskrybujcie mój kanał, lecimy do grania. Dzisiaj wróciłem do Polski z Bułgarii. I ogłaszam już, że jestem w Polsce, a nie w Bułgarii. I nie grałem w Bułgarii Brawl Stars, bo nie miałem jakby neta. Już rzeczy sobie, które miałem do odebrania, odebrałem. Więc teraz tylko te dwie rzeczy są do odebrania. No, a my sobie gramy bazą. Tak jak było w tamtym odcinku. 2 tygodnie temu. Gram bazą w solówkę. Cofnijcie ten filmik o 10 sekund i zobaczcie, ile teraz mam pucharków. A ile miałem przed tym, a ja miałem w poprzednim filmiku. Zauważycie wtedy, że się zmieni liczba o 10, co jest totalnie nieplanowane, bo nagrywałem już teraz filmik przed chwilą, tylko mi się nie <laughs> udał w drugiej minucie i musiałem go wyłączyć. I skasowałem. No i już go nigdzie nie ma. Więc porównajcie sobie, czy że nie kłamie. Bo naprawdę liczba pucharków się zmieniła tylko o 10. O, możemy przez to przelatywać? Super, możemy. Nie, <laughs> na ten początek. Na sam początek. Dobrze, widzowie. Do widzenia, to było na tyle. Kończymy filmik. Nara, widzowie. To jest koniec filmiku. Ej, to było niechcący. Dobrze. A jak jestem w Polsce, to następny filmik dzisiaj, a może jutro, będzie z Minecrafta. Tylko tak ostrzegam. I coś tam widzowie, jak oczywiście nie napisaliście. Ham jeden, ham. O. To zagrajmy sobie w napad El Primo.
Mam gdzieś, że jesteś. O, to było niechcący, widzowie. Nie słyszeliście ani Brawla, ani mnie. Jak to się mogło stać? Wy nie wiecie? Ale wiem, że ktoś z was wie. Wiem, że ktoś z was wie, co się stało. Nie! Co za głupi gadżet. Może ten będzie lepszy. Jest troszkę lepszy. Ale szybko minęło te 4 minuty filmiku. A pomyśleć, że wcale w tym filmiku jeszcze ani razu nie przegrałem. Co za szok. Ani razu, tylko wygrałem. Tylko wygrywałem. A tak naprawdę to tylko przegrywałem. Mam nadzieję, że to będzie moja wygrana. To musi być moja wygrana. To jest moja szansa. Nie, nie możemy tego przegrać. Widzowie. Co za głupi gadżet. Już teraz nie mam gadżetów. No widzowie. A, może ten gościu chce ze mną grać. Nie chcę. No ty też nie chcesz ze mną grać. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię, gościu. Jeżeli mnie oglądasz, nienawidzę cię, gościu. Czekaj, jak ty się tam nazywasz? No właśnie, nienawidzę cię. O tutaj. Tego gościa nienawidzę. Jak się szczerzysz do mnie, El Primo, to zagrajmy z Sandy. Wiem, co ty mówisz. Knockout.
Uuu. O, jestem. A ja tu nie grałem, dobrze. To ja sobie go tylko pooglądam. Teraz jestem cicho. Dobrze, widzowie, ja jestem. Ja nad czymś po prostu myślę. Ja nad czymś myślę i w tym filmiku to usłyszycie. Jak to wymyślę. No to jest mało szans, że to wymyślę. Nie mogę tego wymyśleć.
I guess I have to do stuff.
Dobrze. Jedna ciekawostka o Brawl Stars. Jeżeli zasubskrybujesz Maciasa365, to w Brawl Stars pojawi ci się... Coś mu się pojawi. Na El Primo szczęśliwa morda Maciasa z łapeczką w górę. Dobrze, ciekawostka o Brawl Stars, do widzenia.